Walkę. Stójka, parter?
Powiem ci tak. Stójka, parter?
Aha.
Nie wiem, zobaczymy w praniu. Ale planuję ją zbesztać to totalnie, szczególnie po tym, co ostatnio odstawiła, bo ja miałam do niej neutralny stosunek, a po tym, co odstawiła, naprawdę nie ma w tym momencie, ja nie mam do niej żadnego szacunku. I naprawdę jestem nakręcona w tym momencie.
Ty nie miałaś szacunku do siebie.
Zamknij ten łeb, kurwa! Co ci powiedziałam? Zamknij ten łeb!
Już nie ryj, dobrze.
Jest, odpaliła się.
Nie, już nie jest ry.
Pa, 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 wyciąga szklankę.
Kochanie, troszeczkę, wiesz co, ostatnio za dużo krzyczałaś.
Wiesz co, gówno, gówno wiesz. I zamknij łeb i tyle w temacie.
Wszyscy wiedzą, że lubisz mieć pełną buzię.
Szczekaj, szczekaj!
Wszyscy lubią mieć pełną...
Chuj ci w łeb!
Daj, daj dokończyć. Wszyscy lubią.
Zamknij ryj!
Wszyscy wiedzą,
Dymesy.
że lubisz mieć pełną buzię. Więc masz, łap kaszankę. Kaszankę. I teraz
I samo się broni
To było jajko,
zamknij ryj i
krzesłem.
głupia szmato!
kaszanka do buzi.
O.
Narzędzie zbrodni.
Znowu Boxdel dostał.
Dostałaś jajem, głupia szmato! Ciągnij pałę!
Dobra, dobra, słuchajcie, proszę wszystkich o spokój!
Prosimy o spokój!
Cisza! Cisza!